Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano widzowie Rise of Kingdoms, z tej strony Optimus i dzisiaj mamy na tapecie oczywiście nieco innego jak dwuminutowy filmik Synów Troi, który Lili dla nas wypuściła. Omówimy sobie go też tak mniej więcej, jak to wszystko będzie wyglądało. Już jeden film na temat tego kvk nowego macie u mnie na kanale, ale dzisiaj pomówimy sobie też o dwóch nowych dowódcach, którzy już zostali mniej więcej pokazani. W filmie, kiedy jest nagrywany dzień wcześniej, wy dostaniecie go parę godzin przed oficjalnym ogłoszeniem talentów i umiejętności Achillesa i Hectora. A tak to sobie po prostu porozmawiamy o tych dwóch nowych dowódcach. Jest pewien leak, o którym już jest raczej on pewny w 100%, lecz niestety w tym filmie nie mogę go zawrzeć. Dostaliśmy parę takich ciekawych informacji, no i też prośb, żebyśmy nie dawali kontentu <laughs> związanego z tym, ale mogę powiedzieć tylko tyle, że to, co widzieliście na ziomkach, no to raczej jest prawdą i po prostu no dzieje się. Wypłynęło troszeczkę rzeczy Lilith, które normalnie by nie wypłynęły chyba, bo powiem wam, że dość długo trzymali te wszystkie swoje informacje na temat dowódców, talentów, umiejętności jakby tak w ryzach. Nie mieli jakichś tam leaków, były tylko fake leaki wypuszczane, o których też macie odcinek. No, ale zapowiada się ciekawie, jeżeli chodzi o najbliższe 2-3 miesiące, no bo będziemy mieli 4 dowódców w przeciągu 2-3 miesięcy. Dwóch już znacie, dwóch poznacie lub też już mniej więcej wiecie, jak to już gdzieś tam wygląda. Zobaczymy, co z tym Lilith zrobi, czy dadzą nam wcześniej informacje o tym, że tam gdzieś tam kiedyś będzie to ogłoszone. No ale na tą chwilę niestety dużo rzeczy wypłynęło, ale nie możemy tego zawrzeć niestety tutaj w filmiku. Więc omówmy sobie najpierw po prostu ten tutaj zwiastun, który mamy.
Godly vanity and a golden apple breed bitter war betwixt Greece and Ilios.
Ten zwiastun mieliście u mnie w poprzednim filmiku. No ale wypadałoby go też jeszcze raz zobaczyć i
Achilles, greatest of Greece's heroes, lands his fleet upon Ilion shores for a fateful duel with mighty Hector.
zobaczyć na umiejętności. Znaczy umiejętności.
Poczekajcie. O, tutaj na filmiku możecie zobaczyć, że ten leak jest, jakby tak powiedzieć, troszeczkę inny, bo tutaj widzicie, że troszeczkę są zastąpieni inni dowódcy wrzuceni. No, na niektórych screenach, które wyskoczyły, no to pod tutaj Achillesem coś się pojawiło. <laughs> Możecie o tym to widzieć, ale jak widzicie, Achilles będzie kawalerią, Versatility Combo Damage, czyli coś prawdopodobnie do Artura. Więc teraz pytanie jeszcze brzmi, jak będzie wyglądał Hector, który zaraz zobaczycie. Będzie to dowódca, który będzie bił AOE. Nie wiem, czy to będzie 3 targety, czy 5, raczej może to być 5 targetów, bo to jest dość mocny dowódca, że no, zrobi to robotę na pewno. Hector, tak widzicie, jest leadershipem, jest supportem, czy podobnie chyba jak Filip. Zobaczymy, czy on będzie też dodawał dużą nam różnicę w grze i na przykład on nam wprowadzi coś wow z wielkim takim przytupem, jak zrobił to Filip. Może to jest dowódca, który no, będzie zastąpi Filipa, jest taka opcja. Tak, lub też będzie raczej ten switch between skill, combo, smite damage, czyli będzie mógł tam zmieniać. Zobaczymy, jak te umiejętności jego i talenty będą wyglądać w sobotę. No i filmik oczywiście z tych dwóch dowódców będziecie mieli w niedzielę. Dzisiaj po prostu mniej więcej już tak sobie coś postaramy tutaj omówić. Tak widzicie, to będzie raczej single target dowódca. Tu oczywiście oprócz tych dowódców powiedzieli nam, jak to będzie wyglądać z tymi buffami w różnych częściach, jakby tak powiedzieć, w różnych częściach gry Synów Troi. Niektóre też będą zaraz pokazane. Szybkie zbieranie surowców. Też będzie pokazane, jak to będzie wyglądało tym koniem, jak to będziemy musieli działać w tym. Olympia Arena też będzie. To fajnie wygląda. No i końcówka tu jest, wiadomo, to co widzieliście w poprzednim filmiku. A my najbardziej staramy, będziemy się analizować tutaj to, co tutaj pokazują nam. Achilles, na pewno było zdziwienie, że to będzie kawalerzysta, ale teraz już mniej więcej wiemy, że będzie jakiś taki schemat, który Lilith chce zrobić, że za rok będziemy mieli nowego dowódcę nie kawalerii, podczas będzie nowy KVK, tylko będzie prawdopodobnie nowy łucznik, bo już mieliśmy piechotę, teraz mamy kawalerię. No i też będzie tak, jak było rok temu, że nagle dostaliśmy dwóch nowych dowódców piechoty Potem przyszedł nam Ragnar, a teraz jest jeszcze inaczej, bo dostajemy jak i leadershipa, tak i dostajemy Achillesa z kawalerii, no i dwóch nowych dowódców będzie w grudniu, prawdopodobnie to będzie grudzień, Open i Garnizon, jeżeli chodzi o kawalerzystów. Tu ja jestem content, jeżeli chodzi o tego dowódcę. Mam nadzieję, że on będzie naprawdę niezły. Pytanie, czy on będzie się zgrywał z Arturem i z Achillesem, czy będzie trzeba myśleć już o tym, żeby wziąć i pójść w... No, nie będę się wywołał wilka z lasu może, ale jeżeli kolejny dowódca w grudniu kawalerii będzie też combo, to może będzie tak, że całkowicie kawaleria wrzuci się na combo damage i będzie tak, że po prostu niektórzy dowódcy już starej kawalerii zostaną przerzuceni. Pytanie, jak to będzie wyglądało, ale to już sobie omówimy mniej więcej, jak już będziemy wiedzieć tych dowódców, jeżeli chodzi o talenty i umiejętności. Jeżeli oczywiście dostaniemy Achillesa, zobaczymy, na ile on tam będzie targetów, jakie tam będzie miał buffy, czy to będzie coś bardzo mocnego. Mi się wydaje, że w końcu kawaleria dostanie coś na miarę Queena. Najbardziej też ciekawy jest ten Hector, no bo jakby na to nie patrzeć, Hector jest leadershipem i niby tu ma jakoś nam wspomagać ten skill damage, combo i smite damage. I pytanie, czy będzie jakiś dowódca, coś tego typu jak właśnie mieliśmy, właśnie pana Filipa, czy na przykład ten dowódca z Filipem będą robić jakąś tam większą różnicę, czy jeżeli ktoś ma gear leadershipowy i będzie grał Hectora z Filipem w Openie, bo jest taka możliwość, że ta para będzie sobą grywalna. Oczywiście zobaczymy, jakie tam są talenty i umiejętności. Czy talenty już mniej więcej wiemy, ale jakie są przede wszystkim umiejętności, bo Hector wygląda moim zdaniem też bardzo dobrze. Mi się wydaje, że oni wypuszczają w tym momencie bardzo dobrych dowódców, ale czy będą dowódcy, którzy zmienią metę aż tak strasznie i potem w grudniu dostaniemy kolejnych dowódców, którzy zmienią metę? Kurde, to będzie, wiecie co, bardzo ciężkie pytanie, bo parę graczy już mi nieraz pytało właśnie się o to, słuchaj, dopiero co wyszedł filmik i słuchaj, Optimus, to robimy tak, ten dowódca będzie tak i tak, Achilles będzie z Arturem, może Artur Achilles, może Hector coś tam będzie zmieniał, no miliardy pomysłów, ja jestem sam ciekaw, zobaczymy, jak w sobotę to wyjdzie, nagram dla was wtedy filmik, w niedzielę go będziecie mieli dostępnego, wie o dwóch nowych dowódcach, ale samo czynie, no Achilles i Hector wyglądają jak na pierwszy rzut oka fajnie. No i tak, niektórzy też tam widziałem w komentarzach, czy w komentarzach, przepraszam, na grupie ziomkach pisali, że on się bardzo błyszczy, co to są za dowódcy i w ogóle. No tak, no i to jest, wiecie, no ogólnie W ostatnim czasie ci dowódcy mi się zdaje, że nawet lepiej wyglądają. To, że oni się błyszczą, to moim zdaniem jest fajna. Ta animacja to jest bardzo fajnie tego jego włóczni. Tu akurat jest, wiecie, najdziwniejsze to jest, że Achilles na tym koniu. Fakt, że Achilles konno też jeździł, ale no był bardziej piechociarzem. No ale gdyby oni dali piechotę w tym momencie po raz kolejny, no to community by się już zbuntowało, bo to byłoby przegięcie pały, że po raz drugi raz specjalnego dowódcę dostaje piechota i to było już lekka przeginka, moim zdaniem. Więc teraz mniej więcej będzie jakiś zachowany schemat. Mam nadzieję, że będzie właśnie zachowany schemat tego, że będziemy mieli tego przede wszystkim, no mamy piechotę, mamy kawalerię, w obydwu opcjach nowe KVK, za rok będzie z łucznikami, przypuszczam, nowe KVK i będzie nowy łucznik dodatkowo, więc to trzeba wszystko tak dobrze przemyśleć z Goldheadami. No jak sam sprawdzałem przedtem, no mam ponad 2100 głów, więc jestem na to przygotowany, jeżeli chodzi o powiedzmy dwóch, trzech nowych dowódców, które będzie trzeba wyskilować. No ale też będzie trzeba przede wszystkim pomyśleć nad kolejnymi informacjami, czy nie będzie trzeba właśnie robić dwóch, jakby tak powiedzieć, delty, czy na przykład klina nie przerobić na deltę. No jest parę opcji. Będzie trzeba na pewno parowanie, sprawdzanie i przemyślenie tego wszystkiego przy moich 6 marszach. No, ci, co mają 7, to mają lepszy kopor. W ogóle jak ktoś ma leadershipa gear cały full, jeszcze jakby ktoś miał nakrycie, to już w ogóle mi się zdaje, że w Openie jako siódmy marsz, jakby teraz Hector wleciał z Filipem, jeżeli to tak naprawdę to tak by wyglądało fajnie, no to jest duża szansa, że ten leadership by teraz oddał. Ogólnie mi się zdaje, że gear leadershipowy jak coś tam gdzieś zrobił, to mu zawsze gdzieś tam będzie oddawał, czy to na kanionach, czy to w Openie. Chociaż oni to dużo nie biją, nie wiadomo jakich cyfr nie robią, ale wiadomo, że akurat takie zastawcze był Trajan z Filipem, czy Filip z Trajanem. No oni są bardziej dawani właśnie po to, żeby oni buffowali te marsze i bardziej, żeby pomagali wszystkich, więc no tak wygląda z mojej strony to omówienie filmiku Lilith najnowsze. Co do umiejek, talentów, no to będziemy mieli kolejny filmik tego typu. Mam nadzieję, że tutaj temat będzie naprawdę obszerny i będzie można było fajnie tutaj już coś pokminić z parami, parowaniami. No i tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że rozwijamy to przez cały czas do przodu. Trzymajcie się, do zobaczyska. Hejo!